Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Dzień dobry Państwu. Dobrze wiecie, o czym będzie ten odcinek. Ale przed rozpoczęciem
Przed rozpoczęciem uczty chcę brawa!
chcę Was zaprosić do wypełnienia ankiety, którą podesłał Adam Las. Jest ona związana właśnie z wirtualną piłką nożną. Pomóżcie mu, bo to jest mu potrzebne do studiów, więc to Wam zajmie chwilę, a przynajmniej będziecie mieli wpływ też na, na to, jakie będą statystyki z tego. Być może czegoś ciekawego dowiemy się na temat grających w wirtualną piłkę. Chciałbym się sobie porozmawiać z wami na temat mojego ostatniego odcinka, bo ja z reguły, jak się jakieś tam dwa takie komentarze pojawią, to nie zwracam w ogóle uwagi, ale tak się złożyło, że te dwa komentarze zebrały dosyć sporo lajków, jak na oczywiście to, jak wygląda to na moim kanale, więc stwierdziłem, że odniosę się do tego, odniosę się do tego, coście napisali ostatnio w, pod moim filmem pod tytułem Ta gra jest jeszcze gorsza. Ktoś napisał, że mu się dobrze gra, nie wraca do Fify, a ja mu dałem serduszko i fajnie, że mu się dobrze gra. Natomiast yy, dwa komentarze, jeden dostał sześć lajków, drugi dziewięć, przeczytam ten najbardziej lajkowany. Jancio, wiesz co, idź już grać w tą Fifę i przestań narzekać, bo słabo się cię słucha. Słabo się cię słucha, spoko. Nie wszyscy skaczą jak ty i grają w Fifę. No bo ja skaczę, jak gram na konsoli. Ja to porównam do takiej sytuacji, bo wy, wam się wydaje, że nie wiem, że, że ja y, przyszedłem i nagle zagrałem jeden mecz, przegrałem i zacząłem rage'ować, coś tam usunąłem grę. Patrzcie, nawet ubrałem specjalnie koszulkę tutaj, o. To jest turniej, w którym brałem udział w dwa tysiące osiemnastym roku, mój pierwszy turniej w P S A osiemnaście, w którym mi się udało zająć swoją drogą chyba drugie albo trzecie miejsce, już nie pamiętam dokładnie, chyba drugie. Um, I ja porównam do takiej sytuacji. Wyobraźcie sobie, że jest bar, w którym sobie jecie i który wygląda z zewnątrz, wiecie, no tak jak bar jakiś obiadowy, tam no nic specjalnego, jakiś taki zwykły napis u góry, podchodzisz sobie sam do baby, która woła, że ej, tam schabowy i ty musisz wziąć widelec od niej i jesz. E, i, i z właścicielami się nawet nie, nie, nie próbujesz dogadywać, bo są jacyś dziwni, e, ale dobra, e, okazuje się, że jak usiądziesz, zjesz, to się okazuje, że to jedzenie, tam jest tylko dziesięć pozycji w menu, ale jest genialne. I jesz tam przez cały tydzień na zmianę te dziesięć pozycji, bo wszystkie są genialnie gotują w środku. I teraz wyobraźcie sobie, że, na, że to jest naprzeciwko McDonalda. McDonald, który wiemy jak wygląda, wiemy jak jedzenie, e, czasem sobie można zjeść, jest dobre, ale jeść tak non-stop to też by było trochę ciężko, prawda? I teraz wyobraźcie sobie, że ten bar przechodzi renowację i wchodzą nowe jakieś zasłony, wprowadzają kelnera do środku, jest, są piętnaście nowych dań wprowadzają.
I za które trzeba więcej zapłacić, to tak przy okazji takie porównanie dam. I, ale okazuje się, że zwalniają dwóch kucharzy, którzy byli wcześniej, zatrudniają innych i jedzenie jest po prostu no, no totalnie słabe. Nie dość, że drożej zrobili, bo się z tego baru zrobiła taka mała restauracja już, to jedzenie po prostu jest do bani. No i teraz przychodzą nowi ludzie, bo widzą, że fajna restauracja, kurczę, może będzie dobre w środku, ale przyjdą raz, zjedzą, niektórzy zostaną, bo nie będzie im aż tak to przeszkadzało, będzie im się podobał wystrój i tak dalej, powiedzą, że okej, albo nawet, że im smakowało. A na przykład taki ja, albo osoby, które do tego baru wcześniej chodziły, stwierdzą, że przecież tam się nie da jeść, to jest po prostu jakaś masakra. I ja występuję z perspektywy tej osoby właśnie, która wam mówi, że tam się nie da jeść, bo to, co oni zrobili z tym, co było wcześniej już dobre, to jest po prostu tragedia. Oczywiście, że to jest nawiązanie do, wiecie, eFootball i tak dalej. I wy się mi dziwicie, że ja wam mówię, ej, naprzeciwko jest McDonald's, chcecie zjeść coś lepszego, to może pójdźcie tam, bo przynajmniej jest, będzie wam smakowało, tak? Przynajmniej za tymi pierwszymi kilka razami, może po jakimś czasie wam się znudzi i tyle. Niech któryś mi z ręką na sercu za- zagra w dobrą grę na PlayStation, nie mówię o piłce nożnej, jakąkolwiek dobrą grę. Wróci do eFootball i powie mi, że to jest dobre. I wy mi się dziwicie, że ja wchodzę, są nowe update'y i dostaję to, co było w meczu. Ścinki, jakieś dziesięć F P S-ów, jakieś odbitki, jakieś w ogóle gra, która polega na tym, że podajesz do boku i wrzucasz na głowę. I się dziwicie, że ja to usunąłem podczas tego odcinka i wam mówię, ej, idę sobie grać na FIFA, bo tam się takie rzeczy nie dzieją i ludzie się za to na mnie obrażają. Kolejny komentarz napisany, trochę przypominasz mi DomManu, o którym kiedyś film nagrałeś. Jak ja to przeczytałem, to miałem takie... No dobra, napisał, że zagrałem na dobrego przeciwnika i grałem e, składem polskim, wszyscy pierwszy level, no pozdro, jakby ja, mój skład polski, zresztą, dobra, jednak wam tego nie pokażę, bo zapomniałem, że oczywiście usunąłem <laughs> usunąłem tą grę. Ci, co mnie śledzą od dawna, wiedzą, że ja tym składem polskim nie grałem pierwszy, nie drugi, nie trzeci raz, tylko ja połowę tych spotkań w tej grze rozegrałem składem polskim, ja tam połowę tych zawodników już mam prawie na, pod maksem, a ktoś mi pisze, że ja gram na pierwszym, ale spoko, no na pierwszym levelu grałem. Jedyne, co rozumiem w tym filmie ten mój yy, widz, że doświadczam, osobi- że, że mam lagi i osobiście nigdy takich nie miałem. Czyli dla niego, z jego perspektywy to jest normalne, że piłka nożna wygląda tak, że zawodnik kopie, odbija się komuś od głowy, trafia Arnolda między nogi i wychodzi na out, albo że zawodnik, który ma polecenie oddaj strzał, yy, robi najpierw coś takiego, a później coś takiego i później dopiero oddaje strzał. To jest dla niego normalna gra w piłkę nożną i ta gra nie jest idealna, nie jest nawet dobra. Tak właśnie o tym mówię, ale staje się lepsza, ma swoje smaczki. Gdzie? Niech ktoś mi powie, w, w którym miejscu ta gra staje się lepsza. Właśnie ja mam z tym problem, że przez takich ludzi, z całym szacunkiem, To przez was ta gra staje się tak słaba, stała się tak słaba, jak jest teraz. Nie przez tych, którzy powiedzieli, ej, mam dosyć, przestaję grać, bo gdyby ludzie przestali grać, to oni albo by porzucili ten projekt, albo by zrobili coś dobrego. I myślę, że obie te rzeczy by wyszły na dobre. Ale oni mogą odwalać manianę, bo przez takich ludzi jak Kacper Kaczmarczyk, oni myślą, że robią dobrą grę, znaczy myślą, oni podejrzewam, że myślą nawet, że wiedzą, że wciskają wszystkim szajs. I ci ludzie piszą, że gra staje się coraz lepsza. Ty broniłeś wersji zero dziewięć, kiedy ta gra była najgorsza. No i właśnie to jest zdanie, które mnie wykończyło. Ktoś mi pisze, że ja jestem jak DomAnu. Nie wmawiaj nikomu, że ta gra jest gorsza niż była, bo gra się lepiej i to jest fakt. To jest fakt. Broniłem wersji jeden zero, kiedy przyszedł DomAnu i powiedział, ej, ta gra jest taka i owaka, i połowę z tych rzeczy, które tam wymienił, nie miały miejsca w grze, albo wynikały z tego, że gościu po prostu w P S A prawie nigdy nie grał, albo ostatni raz grał sześćdziesiąt lat temu i, i robił tam jakieś rzeczy dla społeczności Pro Evolution Soccer, jak zawsze wymienia w tych filmach. E, natomiast on zrobił wcześniej film o czymś, co się nazywa, e, nazywało New Football Game. Zaraz przed wersją zero dziewięć. I powiedział, że to, co tam jest, to jest jakaś kompromitacja, że to nie powinno ujrzeć światła dziennego i wszyscy w komentarzach: to jest dopiero test serwerów, odczep się od eFootball, to może być dobra gra. A ja wtedy właśnie zrobiłem film i możesz sobie, panie Kacprze, znaleźć na moim kanale, że ta gra nie powinna tak wyglądać w obecnym stanie i że ja jestem po stronie DomAnu, że to jest jakaś kpina to, co oni odwalili. Jak wyszła wersja zero dziewięć, to nagrałem od razu film, że no nikt się nie spodziewał. Sprawdź sobie na moim kanale, te filmy dalej tam są. Nikt się nie spodziewał, że dostaniemy shit, a nie grę. Po czym weszła aktualizacja jeden zero po pół roku. Gra się totalnie zmieniła. Wyglądała naprawdę na coś obiecującego. I wtedy DomAnu wymyślił, wypuścił drugi film, który był taki sam jak pierwszy, a to nie miało pokrycia w rzeczywistości. I teraz, yy, dlaczego nagrywam ten film? Bo ja się chcę was zapytać, tych osób, które tak komentują, czy wy wolicie mieć kanał, w którym będę właśnie taką osobą, która albo zawsze mówi źle o tej grze, albo zawsze mówi dobrze, nieważne co by się działo. Wy wolicie coś takiego, rozumiem, tak? Bo jeżeli ja na podstawie swoich doświadczeń i to takich naprawdę mocnych z serią eFootball Pro Evolution Soccer, mam na myśli mocnych, to znaczy, że spędziłem masę godzin, bo grałem w to zawodowo. Zawodowo mam na myśli w poważne turnieje, bo zawodowo na tej grze się nie da zarabiać, przypominam. Nawet w eFootball brałem udział w eliminacjach do Mistrzostw Świata i nie dostałem się dlatego, że przechodzili oszuści, którzy strzelali po sto pięćdziesiąt bramek w piętnastu spotkaniach. Czy wy wolicie mieć kanał, w którym jak mówię, że jest dobrze, to wchodzicie i patrzycie, ej, poprawili, jest dobrze? A jak mówię, że jest źle, tak jak teraz, to mówię, to wchodzicie i faktycznie nic się nie zmieniło. Zrobiłem ankietę u mnie przed tym filmem na lagerach. Z, na sto procent dwadzieścia procent zagłosowało na tym, że jest lepiej, a pozostałe osiemdziesiąt procent zagłosowało pół na pół, że się nic nie zmieniło albo że jest jeszcze gorzej.
I ty mi mówisz, że to jest fakt, że gra się lepiej i że to jest słaby film, bo ja nagrałem coś takiego jak DOMMANU. I to są dwa najbardziej lajkowane komentarze pod sekcją moich filmów.
Nie pierdolaj na FIFA, bo FIFA to dla dzieci, nie? eFootball jest dla dorosłych, bo tam bierzesz zawodnika i kopiesz piłką do bramki i masz paczki i końsy.
A wiesz, czemu FIFA jest dla dzieci? Ja wam powiem czemu. Bo tam macie zawodnika, kopiecie piłką do bramki i macie paczki i końsy. Z tym, że tak jak mówię, jeżeli komuś się gra dobrze, proszę bardzo, ale y, odpierniczycie się ode mnie, jak widzicie, że, że się denerwuję, y, bo mam do tego powody. Bo mam do tego powody, tym bardziej, że ja z tą grą związałem jeszcze jakiś czas temu coś więcej niż tylko granie sobie w grę w czasie wolnym. I dobrze o tym wiecie. Piszcie swoje opinie, jeżeli wam się eFootball podoba, to napiszcie dlaczego. Yy, znaczy inaczej, nie dlaczego wam się w ogóle eFootball podoba, bo ja też mógłbym teraz parę plusów znaleźć. Pewnie, że tak. Zresztą robiłem wiele filmów już na ten temat, bez przesady. Tylko powiedzcie, w czym jest lepszy eFootball po tej aktualizacji waszym zdaniem, niż było to na przykład miesiąc, dwa temu. Być może są takie rzeczy, na które ja nie miałem szans zwrócić uwagi, bo grałem tylko jedno spotkanie i z tym się zgadzam. Natomiast ja nie jestem w stanie zagrać więcej po tym, co zobaczyłem w tym pierwszym spotkaniu. Wolę sobie zagrać w N B A, które swoją drogą właśnie pobrałem. Więc tyle. Apeluję o trochę bardziej o komentarze, które mają trochę więcej wspólnego z tym, jak było naprawdę. Jeśli chodzi o tym, co ja myślę i o tym, co mówiłem wcześniej. Ja apeluję też o to, żeby zastanowić się, czy granie w gry jest dla dorosłych, czy dla dzieci tak ogólnie. Wiecie. To myślę, że warto. No. Na razie.